Dla pań, ale też może być dla panów, jeżeli mamy jakąś torbę czy torebkę, żeby ten gadżet był pod ręką, tak jak ja tutaj mam, o, wystarczy szybko wyciągnąć. To jest ułamek sekundy, patrzcie, pod ręką, nie szukamy w torebce, bo będzie za długo, także możemy sobie w ten sposób, możemy tu mieć blisko ręki, wystarczy wyciągnąć. Ułamek sekundy, jesteś dokładnie. Także dzięki, Jarek, to był dobry pomysł. Gadżet blisko, pod ręką, na torebce, przy torebce, tam gdzie będzie potrzebny od razu do zrealizowania w walce. Panowie, jeżeli nie macie saszetki, bo nie każdy chodzi, miejcie zawsze blisko. Czy to będzie za paskiem, czy to będzie tutaj wejście, czy przytrzymanie w ten sposób. Jeżeli ktoś się nie przejmuje opinią publiczną, ma różne gadżety przy sobie, czemu nie może mieć spinki? Natychmiast można wejść i się obronić. Szczególnie jeżeli wchodzicie gdzieś w jakąś nieciekawą dzielnicę czy ulicę, przygotujcie tak wieczorem czy w parku, przygotujcie coś, co dosięgniecie od razu. Dziękuję.